Okej, witajcie, ja jestem Zirael, to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed 4 Black Flag Freedom Cry z dodatku do gry. No cóż, naszym zadaniem jest, tak jak poprzednio zresztą, na koniec ostatniego odcinka, dostać się na plantację, odszukać tam gościa odpowiedniego i przekazać mu liścik. Nie wiem. Ale to chciałem zrobić. Mam maczetę w ręce. Fajnie, że mam maczetę, znaczy taka trochę odmiana w stosunku do asasyna głównego, bo tam było... O, co? Plantacja, okej. Aha, dobra, do wyzwalania, tak? Mogę mieć taką plantację. Nie chodzi mi o tutaj o niewolników, tylko po prostu o sam ten. O sam fakt posiadania takiej przestrzeni, takiej w ziemi. Maczetą go. Zabij nadzorców 20, dobra. Walniemy sobie tę plantację. Wbijaj tu. Niewolnicy śpiewają. W ogóle bardzo fajna muzyka była na sam początek. Tam jeszcze jeden widział.
Arrête-toi! Les gens comme toi ne sont pas les bienvenus par ici.
Dobra, teraz trzeba tego zabić. I zdjąć dzwonek. Pięknie. Tu mamy następnego do zdjęcia gościa. On jest tam. Ja sobie wejdę na to.
I know this tune.
O. Tam jest gościu. Nie. Najpierw zrobimy plantację, później się zabawię w ten. Myślę. Dobra. Obejdź to i zrobimy teraz tak. Spadniesz do tyłu. Fajnie tam musiało być. O. Gdzie jestem?
Fuck. Dobra, boją się buntu, ale... On nie żyje, no właśnie. Opa. Ciebie. Jeszcze 8. Nie, 9. Myślałem, że tego mi jeszcze nie zaliczyło. Tam jest gościu jeden. Tam idzie sobie ścieżką. Tam jest dzwonek. Zróbmy tak. 5, nie, 7, 7. Zabij ich! Dobrze. Ktoś na pewno zginie. O. Dobre kombo to wyszło. Tu zamkniemy, znaczy zniszczymy sobie dzwonek. Sam się kampisz. Chyba była kryjówka zaznaczona. O! Dobre kombo. Niekoniecznie tak to chciałem zrobić. Chciałem go... Ten. Chciałem ich obu zabić, ale nie wyszło. Tam jest ich jeszcze paru. Dobra, wchodzimy w krzaki. Tamtych się zajmie. Ten, tam jest dwóch, którzy się patrzą. Dobra. Chodźcie tu, chodźcie. Zabij go, no dobij. No ja. Dobra. Pięknie. To jest zdjęte. Tamten poszedł zadzwonić. No zabij go. Strasznie wolno tą maczetą zabije się. O, poddali się. Ta muzyka jest fajna.
Run and find a place to hide.
Go, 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 go. Ja mam nadzieję, że ten co mam... <laughs> Mam nadzieję, że tego nie skopałem w ten sposób, że... O, fajnie, spoko, nieważne. Mam nadzieję, że ten, którego miałem... Nie, on tu dalej <laughs> pracuje. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo to właśnie jakbym skopał teraz. Ej, gdzie ty tam spierdzielasz? O.
I know this tune.
Interakcja.
Crabe va manger.
The wise man is down that path.
Thank you, sister.
Okej. Kryjówka Maronów. Więcej. Fajnie, że nic nie pokazała. W ogóle sama tam była, nikogo, żadnego więcej niewolnika. No ale trudno. Bywa i tak. O, jakie fajne ptaki. Dobra, idziemy tu, dołem, górą, gdziekolwiek. Biegniemy, biegniemy, biegniemy i do tutaj, do tego celu. Okej. O! Maronowie walczą w ruchu oporu. Spoko. Cieszę się. O, tu walczą. Trzeba im pomóc. Niedobrze. Nad leżącymi się denerwowałem. O ja. Dobra. Lecimy. Wyeliminowane cele. Tam spoko. Wy sobie strzelacie, tak? Żywa tarcza. Teraz trzeba ciebie zdjąć. Zanim zaczniesz strzelać. Teraz mogę ciebie zdjąć. O kurde, tam była żywa tarcza. Dostałem od kogoś. Oj. Zabij go. Teraz ciebie się zabije. No ja wiedziałem, że tak zrobi, ale... Nie przełamiemy. Dobra, czekamy na atak. No kontra! No, weszło w końcu. Dobra, teraz się zregeneruje Adewale. Zabij jeszcze 8 nadzorców. Okej. Co by tutaj, nie tutaj. Dobra, zregenerowałem się, możemy biec dalej. Oj, tam jakaś szabla leciała. Z maczetą z powietrza. Z wysokości 10 metrów. Nadzorcę do wody trzeba zepchnąć. Was się zabije w ten sposób. Chyba do wody nikogo nie zepchnę jednak. Szkoda mi kombinowania. Woda była tylko w tym jednym miejscu. Chociaż nie, tutaj też jest.
Jest! Ej, dostał z buta, to powinno być jako zepchnięcie. Czemu mi nie zaliczyło? Że jak ktoś dostanie z buta w twarz, to go tak naprawdę popychamy, nie? Butem, ale popychamy. Teraz tu jest. Jeszcze tam jest jeden. A nie, tam jest, dobra, widzę go. Zostaw mi tego niewolnika, co? Znaczy on już nie jest niewolnikiem. Umrzyj. Teraz. A, bo to jest ten. O! To był ten, którego miałem tutaj, którego miałem przejść.
Do not let them escape the river.
O, uciekają. Będziemy płynąć łódką za nimi?
Hurry before they bring more enemies.
Nie, na górę. Tu, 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 tu. Zrąbałem, wziąłem, że zrąbałem. Bo miałem tam skoczyć, a nie. Dobra, uciekli. Zatrzymajcie się, muszę z wami porozmawiać o... nie wiem. O jakimś Bogu albo o kimś. O śmierci, o niewolnictwie, o polityce. Kto do mnie strzela? Chyba że uda mi się teraz tu pobiec. Cel zgubiony, tak? Przecież ja ich widzę. O, w ogóle on automatycznie teraz biegł za nimi i w ogóle takie śmieszne rzeczy robił. Tymczasem jeszcze raz.
Hurry before they bring more enemies.
Dobra, idziemy teraz tu. I tu nie skaczesz do wody. Nie, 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 nie. Tylko górą. Tą ścieżką w sensie. Hopa. Na górę. Teraz tędy. Bum. Zastrzel go, przecież mi się nie da zastrzelić, dobrze o tym wiecie. Nikt nie zastrzelił asasyna w ruchu. O, i teraz jest pięknie, znaczy... Jest mniej więcej dobrze, o. Dopłynęli tu w tym samym momencie, co wtedy. Tylko że skrypty. Wow. To było dobre. To mi się podobało akurat. Jeszcze się utrzymał na tej łódce tak. Jak to nie zepchnąłem? Przecież z buta to jest zepchnięcie, no nie liczyć, nie, znaczy nie potraficie liczyć. Pewnie nie tego po prostu zepchnąłem i tyle.
Augustine's your fault.
Blanc dit sans fait. Bon Dieu fait sans dit. The French governor is two-faced. Bastien helps as she can, but Maron independence is long to build. Longer now. A warrior like you would be a great asset to our cause.
With due respect, I serve a different brotherhood and am honor-bound to return as soon as I find the means.
But only the Iwa know when that will be. Meantime, I have sanctuary and weapons to share.
Perhaps our needs may align for a time. What do you need?
Recruits, liberated slaves. The warriors among them join me. The others grow the community for which we fight. Petit à petit, l'oiseau fait son nid.
I suppose I might lend a hand for a time.
Petit pas chiche. I will see that you are rewarded for whatever you can give.
O.
Best begin soon. There's much to do.
Mam z tego strzelać? Taki trochę shotgun, nie? Czy właściwie strzelba, bo shotgun to jest po angielsku tak właśnie broń. Okej. O, spoko. Wyzwoleni niewolnicy 0. Zwerbowani Maronowie 4. Okej. Dostałem jakieś śmieszne rzeczy. Możemy sobie... O, to był garłacz. Tak myślałem właśnie, że to był garłacz. Możemy sobie tutaj kupić amunicję w ogóle. Kupić. Skąd oni mają amunicję do garłacza, no ale nie wiem. Siekańce uzupełnijmy sobie, bo mamy kasy dość chyba.
My thanks.
Zresztą mieliśmy to zrobić.
Return anytime.
Wróć do Port-au-Prince. No po francusku mówiąc, to taki... Nie przepadam jakoś specjalnie za tym językiem, ale fajnie, to znaczy nadaje klimatu, bo jednak wtedy mówili po francusku w tym miastu. Znaczy, część miast była po prostu francuski, no i zdarzało się, że mówili tak. No, ciężko, w ogóle Francuzi nie lubią mówić w innym języku niż w swoim. A to jest bardzo wkurzające, aczkolwiek znam wyjątki. Szczególnie jeżeli Francuz wyjeżdża do jakiegoś innego miasta. No załaduj się, nie, nie chcę znowu błędów. O, dobra, jest. Długo się ładowało po prostu i się zacząłem bać, że mi nie wyjdzie. Garłacz wielu celom. Zabija w mgnieniu oka. F, oddać szybki strzał, wycelować, jasne. O, różne rodzaje garłaczy. Mam ich od razu zabić, tak? Rozumiem.
O, czterech. Okej, to mi się zaczyna podobać. Mam nadzieję, że ma ktoś z was amunicję do garłacza. Ma, właśnie. Muszę zwerbować Maronów. To też jest fajne. To było coś takiego. Kurde, w jakiejś grze, nie pamiętam już jakiej. Trzeba było mieć dość. Znaczy na pewno było to w Most Wanted, w Need for Speedzie. Mniej więcej na podobnej zasadzie. Trzeba było mieć dość respektu, czy tam czegoś. O, już wiem, w Saints Row to było. Trzeba było mieć dość respektu, żeby wykonać misję. Tu mniej więcej działa to na podobnej zasadzie. Trzeba mieć ileś tam wyzwolonych tych, żeby wykonać misję, żeby w ogóle zacząć. Wykonać to, zacząć, a wykonać to jest długa droga. Tymczasem wejdźmy sobie tu. Wejdziesz, czy nie wejdziesz? Wejdziesz po tej desce tu. Dobra. Trzeba się synchronizować, kiedy tylko można. To jest fakt niezaprzeczalny dla asasyna. Szczególnie dla pierwszego asasyna, kiedy to właściwie trzeba się było w pewnym miejscu synchronizować za każdym razem, żeby gdziekolwiek pojechać. Ale to też do pewnego czasu. Właśnie, jeżeli chcecie, żeby nagrywał inne asasyny, to możecie napisać w komentarzu. W komentarzu, znaczy w opisie znajdziecie też odnośnik, prawdopodobnie, a jeżeli nie, to zapraszam na mojego Facebooka, gdzie on jest. Jaką serię miałbym prowadzić w zamian za Assassin'a, który po Freedom Cry właściwie się skończy. Nie wiem, zobaczę jeszcze to Aveline. Nie wiem, na czym to będzie polegać, ale zobaczymy. W każdym razie chodzi mi o serię tutaj single player, którą miałbym prowadzić właśnie w taki sposób, taki jak Assassin, że odcinki by się pojawiały codziennie lub prawie codziennie. O, o, uciekł. Dobra. Zabij go, no zabij. No. Strasznie długo zabijają. Czy on zabija strasznie długo? Okej. O, dobra. Bo ja nie wiem, co się dzieje. Zabij go w końcu. Jest. Znowu wszedł w te krzaki. Strasznie niewygodnie się na tej kładce walczy.
Weź go tak przerzuć. Oj, o to mi chodziło. Ej, widzieliście? Nie wiadomo, czym go zabić właściwie. Ciebie też zabijemy. Jest. Znaczy to jest spoko, aczkolwiek bardzo długo się nim zabija. O, tu jest co? Ucieczka kolejna.
You will never win, slave! Don't do this! Come back here right now, or so help me, I will...
Umarłeś. Spoko. To chcę, to chcę.
These beasts are top quality, gentlemen. Good to hear. These beasts are in perfect physical condition.
Co mi tu popychasz? W końcu ktoś się kapnął, co robię. Zdążyłem dwie osoby zabić, a oni się dopiero zorientowali, że ja tutaj wyzwalam niewolników. No i spoko. Wyzwól.
Thank you. God watches over you.
You're welcome.
Spoko, nie ma problemu. Teraz zabijemy tutaj, bo... Ej, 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 co ty robisz? Tak się nie godzi, człowieczku. Dobrze, zabił. Wystarczy czasami na nich wbiec, żeby stracili równowagę i... Kurde, nie widzę nic. Żeby stracili równowagę i można było ich zabić. Teraz ciebie, tak? O, już. 10 maronów mamy. Tu są konwoje już, dobra.
No one deserves this.
Tu lecimy, mamy konwój, weźmiemy go z powietrza może. Okej. No odsuńcie się. Dużo ich tu przyszło, nie powiem. Dobra. No tego masz chwycić. Dobra, nic nie widzę. Czemu nie zrobiłeś żywej tarczy? Nie wiem. Ale zabij. Dobra, to mi nie wyszło. Mogłem, w ogóle kamera zaczęła wariować i widziałem połowy gry, ale... Połowy walki w sensie. Ale zacząłem walczyć w złym miejscu, bo tam było dużo dozorców. Znaczy dużo strażników i w ogóle. Właśnie.
O. Dobra. Zabij go, póki leży. On jest najważniejszy. To już, ty też już możesz umrzeć. No, atakuj. Pięknie. No, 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 umieraj. Jest. Czemu deszcz? Nie chcę deszczu. Wyzwol.
Of this good deed you have done.
No, no, macie, możecie sobie ten.
You deserve to have a choice.
Tam był gdzieś klucz, ale go olać. Wejdziemy sobie na kościółek, żeby się zsynchronizować tutaj. Myślę, będzie to git. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu, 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 zbijaj. I właściwie to jest niebezpieczne, bo on jak wchodzi na ten kościół i teraz walnie mu tym, walnie mu piorunem, no to śmierć na miejscu, nie? Bo jest jeszcze wysoko, więc tym bardziej. No właśnie. No nie jest to najwyższe miejsce w okolicy, ale jednak dość wysokie. Więc jakby dostał tym piorunem, no to przyciąga pioruny, więc mógłby dostać ten piorun, no by umarł. Ryzykant trochę, no ale co tam, co poradzimy. A, bez ryzyka nie ma zabawy, jakby to niektórzy powiedzieli. Gdzie tu jest jakieś siano? Fuck my life. Tu nie było siana. Jak sobie skoczyłem, myślałem, że tam coś leży jednak, a się okazało, że on postanowił tam spaść po prostu. Ciekawe, czy ten punkt synchronizacyjny mi się zapisał. Tak, zapisał się. Dobra, zabijmy jeszcze tego gościa. Dobra. On od razu do krzaków. I myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i trzymajcie się. Cześć.